Czym jest dla Pani patriotyzm?
Dla mnie patriotyzm jest tym, że mój dziadek Hipolit Niżyński miał przydomek Polak. Przy tym, że w tej miejscowości na Żytomierszczyźnie, która została w obrębach jeszcze pierwszej Rzeczypospolitej, przy tym, że tam bardzo dużo mieszkało Polaków, a on miał przydomek Polak. I ja tak zastanawiałam się, dlaczego? Dlaczego? A dziadek drugi, Dąbrowski, mnie opowiadał, bo to był bardzo pracowity człowiek, umiał stolarstwo i bardzo dobry gospodarz. Drugi patriotyzm to jest w sowieckich czasach, kiedy nie było w ogóle pojęcia, że my kiedykolwiek w ogóle zobaczymy Polskę, to tą Polską, tym patriotyzmem był po prostu dom. Obchody świąt religijnych, Boże Narodzenia i Wielkanoc myśmy obchodzili. Zawsze myśmy wiedzieli, że jesteśmy Polakami i tym bardziej jeszcze były wpisane w dokumentach. Dom rodzinny, potrawy, rozmowy, zdjęcia. Tata był, jak w 1936 roku deportowano ich do syberyjskiego Kazachstanu pod Omsk i Tomsk, a mieszkali po stronie sowieckiej Ukrainy 4 kilometry od II Rzeczypospolitej Polskiej. To tata tam w tym syberyjskim Kazachstanie powołano do wojska kościuszkowskiego. No i oczywiście tata wrócił do tego syberyjskiego Kazachstanu, ożenił się z moją mamą i miał zdjęcia. Te zdjęcia, ja urodziłam się w 1960 roku i te zdjęcia zawsze były w domu. I zawsze patrzyłam na te zdjęcia Polska, polski mundur, to zawsze, zawsze cieszyło. Drugie, że tata czasem śpiewał, ja znam od dzieciństwa, tango milonga albo Wyganiała Kasia Wolki. No i religijne piosenki, bo opowiadali, że tam w Syberii bez przerwy śpiewali Gorzkie żale. Dalej, że jak powstał film Cztery pancernych i pies, <laughs> nie było u wszystkich telewizorów, a u takiego wujka naszego, Frania Niżyńskiego, był telewizor niedaleko, to myśmy tam latali, dziadek Dąbrowski brał nas za rękę, po to, żeby po prostu usłyszeć polski język, polską nazwę, po prostu popatrzeć. Nie chodziło tam, bo ja tam z wojny nie bardzo, ja w ogóle jestem za człowiekiem pokoju, nawet mam przydomek pokój. Dlatego tylko z powodu tej polskości. Dalej, jak w Związku Sowieckim powstał taki program 13 stuliew, 13 stulczyków. To było w Moskwie i myśmy, jak już mieli telewizory, oglądali tylko z powodu tego. Wszystkie imiona w tym programie byli polskie i periodycznie tam śpiewano polskie piosenki. Tam było wszystko pan, pan Piotrek, pan Wątroba, pan taki, pan taki. A w domu, znaczy jak przysyłano nam opłatki z Polski, no to na ten oplatek bardzo długo się patrzyło i tak serce rosło, że ty jesteś właśnie z tym opłatkiem, z tą taką czystością i delikatnością jakimś związany. Nie wiadomo, czy ty kiedykolwiek będziesz w Polsce, ale ty jesteś Polakiem i ty po prostu tym żyjesz. I albo te znaczki ty oglądał, lub charakter pisma, on był zupełnie w inną stronę. I rodzinny dom, dom rodzinny to taki patriotyzm polski, bo bez przerwy opowiadano. Po pierwsze w rodzinie, bo ja znam rodzinę tylko ze strony mamy, jako, znaczy Dąbrowskich i Rudnickich, bo Niżyńskich oni ich po całej Syberii i ich było mniej. A w tej rodzinie Dąbrowskich i szczególnie Rudnickich, bo dziadek Rudnicki miał przydomek Litwak, i ja wiem, że on był hodowcem pszczół, miał 100 pni uli, a Dąbrowscy byli hodowcami rasowych koni i lekarzami ludzi i koni. Natomiast Niżyńscy byli muzykami i stolarzami. Babcia Chmielnicka była, no mówię, że bardzo piękna, bo wyszła za mojego dziadka, jej poprzedni mężowie umierali. I to było związane z pierwszą wojną światową. I później ona dostała tam 3 hutory po niemieckich, ponieważ wojował jej mąż i syn. No i z moim dziadkiem, za mojego dziadka wyszła, a dziadek był Hipolit Niżyński o wiele młodszy, ale jeszcze mieli dzieci. No i w 1935 roku Stalin ich wyrzucił z swoich majątków, ze swoich domów, tak samo i ze strony mamy Dąbrowskich. Oni jeszcze mieszkali w ziemiankach rok, a w maju 1936 roku wywieziono ich do syberyjskiego Kazachstanu, tam pod Omsk, Tomsk. No i w domu Ja słyszała, że Polacy i w tej rodzinie, i w tej rodzinie to byli muzykanci w naszych rodzinach i że Polacy, no, bo niedaleko były wsie i miejscowości ukraińskie, wszyscy mówili, że tam u Polaków jest lepiej. No, nazywali nas pszekami, ale zamawiali jakieś roboty i to po prostu, no, jakoś podnosiło. I byli ludzie, ci Polacy byli, no, po prostu zewnętrznie bardzo piękni. No i tak ten patriotyzm, on po prostu był taki spokojny, ale był bardzo, bardzo autentyczny. Ja widziałam i moi dziadkowie, i moi rodzice nigdy nie zmienili narodowość, ponieważ bardzo dużo Polaków zmieniali narodowość z powodu jakąś pracę zaproponowała. A mój tata, ja pamiętam, że mojemu tacie, on jak wrócił z tego syberyjskiego uciekli Kazachstanu, to on był dyrektorem klubu, stworzył dwie orkiestry dętych, teatr, który był najlepszy na Żytomierszczyźnie, a później jak zdechł, muszę to słowo powiedzieć, zdechł Stalin, bo tak mówiono, u niego tam odebrali tą pracę i on nie sprzeciwiał się. Nie sprzeciwiał się, powiedział, że no my nie możemy walczyć z tym systemem w taki sposób. No i proponowano jemu zmienić narodowość. A on powiedział, tak po rosyjsku powiedział, koniej na pereprawie nie mieniają, konie na przeprawie nie zmieniają. Znaczy on jest urodzony takim i nie może zmienić. Dlatego no, ten patriotyzm, no on jest do tej pory, ponieważ jak ja na studia poszła do Kijowa, to w 1988 roku jakaś taka już swoboda zaczęła się, można było stwarzać polskie organizacje. Ja tę organizację szukała i od 28 lat, już mam 34 lata takiego doświadczenia ruchu polskiego w Ukrainie.
A jak pani widzi patriotyzm w dzisiejszych czasach?
Patriotyzm w dzisiejszych czasach ja widzę tak, po pierwsze, ci państwa, którzy byli w jakikolwiek sposób pod komuną, mają poznać historię swojego rodu, kim byli dziadowie, pradziadowie i tak dalej. I to jest bardzo odważny temat. I kiedy poznajesz swój rodowód, to tam ty znajdujesz i plusy, i minusy. Patriotyzm teraz w tych czasach i jak zawsze, to trzeba być sobą I trzeba robić dobro, wykorzystać tym bardziej, że w Polsce teraz jest wiele, wykorzystać to dobro, co ty masz genetycznie założone, Pan Bóg tobie. Być po prostu odważnym i spokojnym i nie trzeba śpieszyć, nie być pracoholikiem. Po prostu być tam, gdzie ty jesteś, robić dobrze. I na przykład, jaki przykład patriotyzmu ja teraz widzę w Polsce? No, ja powiem jeszcze, co ja zauważyłam w Polsce, bo ja jestem na uchodźstwie w Łusce, że polski lud w całości jest bardzo wysokiej kultury, wysokich takich standardów usłużyć drugiemu. I w tej kulturze osobistej jest ogromna skromność. I na przykład patriotyzm jest to, że Polacy, młodzi szczególnie, pomagają bardzo swoim sąsiadom. To jest też patriotyzm, ponieważ ja chcę, u mnie jest dobrze, mój patriotyzm tobie daje, nie zważając na te poprzednie różne rzeczy. I chcę być bezpieczny i żebyś ty był bezpieczny.
A jak powinni żyć młodzi, aby można było ich nazwać patriotami?
A młodzi, kiedy jest pokój, i chwała Bogu, żeby był pokój, bezpieczeństwo, mają być dobrymi obywatelami, wykorzystywać swój potencjał i służyć bliźniemu i radować się życiem, pracować, nie być pracoholikami. I znowu wrócę, bo to jest podobne, poznawać historię swojego rodu, bo to jest słowo Jana Pawła II, że trzeba poznawać prawdę o sobie. I to jest patriotyzm. To jest taki patriotyzm w pokojowych czasach.
To już bardzo pani.